Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy burgery wołowe. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobisz. Możesz również dodać jakiś komentarz, czy jadłeś już takie burgery albo wykonujesz je w inny sposób. No i oczywiście będzie mi również miło, jeżeli po filmie, po obejrzeniu dasz łapkę w górę, jeżeli Ci się podobał. A do przepisu będziemy potrzebować wołowinę. Ja tutaj mam około sześćset gramów skrzydła wołowego, które należy rozdrobnić i zmielić w maszynce o grubych oczkach. Zmieloną wołowinę doprawiamy. Jeżeli macie ochotę na burgery z odrobiną cebuli, możecie około pół cebuli lub jedną, czerwoną lub żółtą, podsmażyć posiekaną na odrobinie oliwy lub masła klarowanego i dorzucić do środka. Ja wybieram takiego burgera sauté, także będzie tylko z przyprawami. Dodajemy przyprawy. Ja mam tutaj przygotowane na te około sześćset gramów wołowiny. Mam przygotowane trzy czwarte łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu. Do tego dwie łyżeczki musztardy. Nawet może dodam jedną łyżeczkę musztardy i dwie łyżeczki sosu sojowego. Całość oczywiście mieszamy. Tak wymieszane mięso z przyprawami najsmaczniejsze jest, jak zamarynuje się około dwadzieścia minut w lodówce. Mięso się zamarynowało i przechodzimy do dalszej części wykonywania burgerów. Ja teraz formuję sobie kuleczki. Możecie sobie zrobić małe burgerki, duże burgerki, no jak kto lubi. Ja wykorzystuję gałkownicę do ziemniaków. Wydaje mi się, że to jest taka idealna wielkość. Przygotowuję sobie takie porcje.
U mnie wyszło siedem burgerów, czyli miałam około sześćdziesiąt gramów mięsa, czyli około na oko niecałe dziesięć gramów mięsa przypada na jednego burgera. Teraz burgery sobie spłaszczam, bo zanim dam na patelnię, to one muszą być bardzo, bardzo, bardzo płaściutkie. Potem przy smażeniu one będą się nieco podnosić, dlatego jest tak ważne, żeby je spłaszczyć maksymalnie jak tylko dacie radę. Czyli najpierw sobie robię zwięzłe kuleczki i każdą z kuleczek spłaszczam. Robię to właśnie dlatego na folii aluminiowej, że potem burgera takiego spłaszczonego z takiej folii łatwiej jest ściągnąć. Mam teraz taką plastugę mięsa. Rozgrzewam sobie suchą patelnię i burgera będę dawać na mocno rozgrzaną suchą patelnię. Patelnię mam już mocno rozgrzaną. Burgery układamy jeden obok drugiego lub smażymy pojedynczo. Wołowina nie potrzebuje długiej obróbki cieplnej, żeby nie była sucha, także dosłownie dwie minutki i obracamy na drugą stronę. Ja mam tu przygotowany żółty ser, bo po przewróceniu mięsa na drugą stronę położę żółty ser na każdym kawałku mięsa. Dzięki temu będziemy mieć z hamburgera cheeseburgera. Ja mam palniki gazowe i mięso smażę na takiej średniej mocy.
Jak widzicie, u mnie z piekarnika tutaj paruje, ponieważ w piekarniku piekę frytki z batatów. Mogliście je obejrzeć, przygotowanie tych frytek na poprzednim filmie, także zapraszam do oglądania, jeśli ktoś jeszcze tego filmu nie widział. U mnie będą właśnie dodatkiem do dzisiejszych burgerów. Jak widzicie, mięso się nie przypala, nie ma problemu z odwróceniem go. Jest bardzo soczyste. Między innymi to dzięki sosowi sojowemu, który dodaliśmy, on zastąpił e, odrobinę soli, odrobinę oleju też. Teraz burgera przykrywam serem. Jest to mniej dietetyczna wersja. Jak wydobywa się Wam troszkę więcej wody, tak jak u mnie, można podkręcić ogień na mocniejszy. Wtedy szybciej odparuje. Ser się stopił, więc burgery na pewno są już gotowe. Można je wykładać na talerz. Ja zesmażę do końca resztę i przyjdę do Was z propozycją podania i testem smaku. Moje burgery są już gotowe, usmażone. Jak widzicie, jednego specjalnie dla Was zostawiłam bez żółtego sera, żebyście mogli zobaczyć, jak jest pięknie wypieczony. Jest kruchutki, cieniutki. Już Wam pokażę.
Nie wiem, czy wyostrzy. Nie bardzo, ale hmm, nie widzicie. Jest bardzo cieniutki, smaczny. Mm. Czuć prawdziwą wołowinę. Jest taki sam jak wieśmaki w McDonaldzie. Pyszny. A teraz pokażę Wam moją propozycję podania. Mam tutaj bułeczkę z sezamem. Na moim kanale bułeczki do hamburgerów również macie w przepisie. Ta jest opieczona w tosterze. Tu na dno oczywiście możecie sobie dać majonez, ketchup lub jakiś sos hamburgerowy. Liść sałaty. Moje mięsko. Pomidorek. Cebulka. Ogóreczek. Może również być kiszony lub jakiś korniszonek. Przykrywamy i możemy to zjeść w towarzystwie zdrowych frytek, czyli batatów pieczonych w piekarniku. Przepis macie w poprzednim filmie. Są chrupiące i pyszne. Polecam Wam takie domowe burgery, wiecie co jecie. Kaloryczność na pewno jest też niższa niż fast foodów jedzonych na mieście, więc warto. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Będzie mi również miło, jak zalajkujesz ten film lub dodasz jakiś komentarz. Do widzenia, do zobaczenia, do następnego filmu. Pa, pa!